Na Dobra, masz na dół Subordynacja i stosowanie przemocy wobec klawisza Jest równoznaczna z banią To Macie... Ostatnia reakcja Naciśnij shift. I co jest przecież ja... Byłeś stacji Ile masz życia? Więźniu Wiem, masz szczęście. Co ja dostałem? Coś skoczyłem pierwszy. Nie! Ty ty miałeś shiftę nacisnąć. Aaaa! w spacie? Shift! Shift. A. Dobra. Dobra, wykąpcie się, bo śmierdzi. tu jestem. Oła! Dobra. I ją mnie mydłem. Panie? Pani wali. Otrzymasz banie! komentarzu, ale mi Minecraft baguje, może komentarzu! Panie komentarzu! Pan komentarzu! Oh god! Chodź, to erozji!